Oh.
Laurie, hey, you're home early.
Wcześnie wróciłaś.
What the hell is this?
Co się dzieje?
The ladies and I were just watching Jack and Jill.
Oglądamy Jacka i Jill.
Adam Sandler plays a guy and his sister, and it's awful.
Sandler gra faceta i jego siostrę. Potworne.
It's unwatchable, but, you know, they're hookers, so it's fine.
Ale z paniami da się wytrzymać.
This is a wreck. Who are these girls?
Co to za jedne?
Oh, my God, where are my manners?
Gdzie moje maniery?
Laurie, this is Angelique, Heavenly, Shireen, and Sauvignon Blanc.
To jest Angelique, Heavenly, Shireen i Sauvignon Blanc.
I love you girls. You know, somewhere out there are four terrible fathers.
Kocham was. Miałyście pewnie strasznych ojców, ale chciałbym im podziękować za ten wieczór.
I wish I could What is that?
Co to ma być? Co?
What is what?
There's a shit on my floor.
Na mojej podłodze jest gówno.
In the corner there is a shit!
W kącie.
Oh, yeah. Yeah, we were playing Truth or Dare, and Shireen's pretty ballsy.
Shireen przegrała głupi zakład. Na mojej podłodze jest gówno.
There is a shit on my floor!
Czy może na gównie jest podłoga?
Well, or is the floor on the ship, is what Kierkegaard would say.
Jakby spytał Kierkegaard.
Rah!
Ah!
Who lives here?
Kto tu mieszka?
Come and get whoever lives here. You owe me lobster money.
Przyszedłem po ciebie, dawaj forsę.
<laughs> That's my buddy Johnny.
To mój kumpel Johnny.
Not the lobster, the guy running it.
I found my phone.
Znalazłem telefon.
What's going on?
Co się dzieje? Czy to gówno?
Is that a shit?